Hej, witam was serdecznie w kolejnym odcinku naszej koopowej przygody z Wojtasem.
Dam?
I cóż, obecnie tutaj Wojtas swoim wojskiem działa w okolicach
Tracji.
trackiego miasta Pulpudewa. I tu
Znaczy tak, Odrysowie od dawna byli mi wrogo nastawieni, ale uzurpatorzy macedońscy byli tutaj rozjemcami i trzymali właśnie blokadę między mną a Odrysami, ale gdy padli oni, to Odrysowie ruszyli armiami, żeby zająć Pellę. Ja z kolei chciałem zająć Półpudewę, ale zauważyłem, że po pierwsze oni mogą stąd północy ściągnąć posiłki, zanim spróbują odeprzeć oblężenie, i z południa. Wtedy byłyby trzy armie na jedną i wolałbym nie walczyć przeciwko temu. Więc ja cofnąłem swoją armię na południe i oni będą mieli wybór albo iść dalej w stronę Pelli, to wtedy wezmę ich od tylca, tak? Albo stoczyć ze mną bitwę, nie? A przez ten czas Pella będzie zabezpieczona przez Kły Wilka, a trzecia armia, znaczy się Tarcza Ateny, wspomoże Temerę w działaniach na półwyspie Italii. Pytanie tylko, czy Rzym w ogóle godny opór stawi w tym momencie?
znaczy, no z garnizonami przynajmniej będzie walka, bo tutaj każda osada ma po 15 jednostek około. Przynajmniej, więc
No to zobaczymy. A jeżeli chodziłoby o kampanię w Afryce, no to są bunty kulturowe z murzynkami, bananów zabrakło, więc Temere będzie musiała ich tutaj ułaskawić włóczniami.
zdejmą nam kanały za niepoprawność polityczną. <laughs> Jak nic.
A druga armia pójdzie mordować Kartagińczyków w zachodniej Afryce, aż do Gibraltaru. I to tyle.
O ile to moje wojska wyżyją, bo tak po prawdzie to przez to, że ja idę takimi idę przez te tereny Kartaginy, kompletnie nie mam jak się uzupełnić na taką kampanię wojenną.
Ej, w drzewku rodzinnym co oznaczało żółta odnoga?
Adopcja.
Ale ja nie pamiętam, żebym adoptował dwójkę dzieciaków.
A ta kreska pod dzieckiem jest biała?
Biała.
No to...
A, bo oni musieli rozciągnąć. A, dobra, okej, bo musieli pociągnąć do Cyrusa i Renę. Dobra. Rena już jest stara w sumie. A, okej. Czy ojczulek może coś zrobić ciekawego?
W ogóle ja to rodzinę mam taką dużą strasznie. <laughs> 2, 4, 6, 7 dzieci plus adoptowane.
Dobra.
Dobra, to musi wystarczyć. A ile zużyłeś? A nie, jest dobrze, jest dobrze. Dobra. Tura. Od cholery dzieciorów mam. Będzie wojna o sukcesję, zobaczysz. Uuu, nie. Serio?
Okej, tego się nie spodziewałam.
A czemu mi garnizon się nie uzupełnił?
Za mało czasu. Tutaj długo się...
Jak za mało czasu? Z 10 tur chyba minęło. Kurwa, dobra.
No aż tyle to nie. Chyba.
Plądrują czy... O, splądrowali tylko. Dupa. No, pierwszy raz w tej kampanii, mimo niekorzystnego naszego ułożenia, zacząłem odczuwać, a ja ci powiem, co chcą z Aleksandrii ludzie.
Żebym dołączyła do wojny przeciwko Seleucydom.
Dołączyłaś?
Nie.
No ale to nic ci nie zrobią Seleucydzi.
W sumie mogę wziąć od nich hajs za dołączenie do tej wojny. To zrobię tak, jak będzie moja tura.
Zaproponujesz im po prostu, ale ogólnie rzecz biorąc, martwi mnie tak zdziebko. O, wiedziałem, że zaatakują mnie. Pokazuje, że nie mam szans. Ciekawe dlaczego. A czy to są tacy kozacy w gruncie rzeczy? No chyba nie, no.
O, co tu jest? Spróbuj piechoty szturmowej po prostu i tyle w sumie. No dobra.
Kawalerii nawet nie mają. Jeden oddział to nie liczę. Dobra, pomyślmy, jak to zrobimy. A tych naszych włóczników z Tueros już nie będę tak męczył. A hoplici nasi...
Kończy znęcanie się nad nimi.
Nad tymi Tueros?
Mhm.
Jak ujęłaś to teraz, to mi się zachciało znowu się męczyć ich. Mogłaś nie wspominać o tym, nie przypominać mi, ile to radości z dzieciństwa dało. <laughs> I czemu oni mają karłów w swojej armii? <laughs> Widzisz?
To nie. To nie.
Mają takich Tyrionów <laughs> w swojej armii w pedalskich czapeczkach i ze słomianymi tarczami.
A w ogóle tak teraz, jako że mi się zawsze nudzi podczas tego, podczas wczytywania i przeglądam wtedy YouTube'a, to widzę, że TV Grywa się dało 5,5 dla Far Cry'a nowego.
5,5 na 10?
Tak.
O kurde. Teraz zobaczmy. Nie chcę mi się walczyć o tą górkę, więc ja ich przyjmę w swoje objęcia na równinie chyba, wiesz?
To się po prostu rozstawisz?
Tu się chyba rozstawię po prostu. Tu.
No okej.
Nie chce mi się walczyć o tą górkę, bo oni mają do niej bliżej. Będzie znowu przestawianie się, oni atakują. Nie, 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 nie chce mi się. Dobra. Dobra, zobaczmy tak. Dajmy was tak. A kawalerię tą poharataną damy tutaj, żeby dobijała po prostu. A nowiuteńka kawaleria w sam raz na wyrżnięcie. Ale klikasz strasznie na tej klawiaturze.
Przepraszam. Znaczy, czekaj.
Dobra.
To słyszysz?
Klikanie myszą, tak.
Mój scroll jest taki głośny.
A to był scroll.
Tak, ja go używam do tego, do obracania kamery. <laughs>
A
Ja ogólnie mam wszystko strasznie, jeśli chodzi o urządzenia tutaj wskazujące przy komputerze, ja mam strasznie rozleciałe, ja ich powinnam wszystko wymienić, tylko chwilowo nie mam na to pieniędzy.
to nie jest trochę tak, że jednak to jest efekt ustawień mikrofonu, że on tak wychwytuje wszystko?
Znaczy po prostu moja myszka jest głośna, bo ona jest rozkrakotana już.
To widzisz, jak oni się szeroko rozstawiły gnoje te?
Widzę.
Nie wiem po co nawet. To jest kawaleria strzelecka. Mają 3 oszczepy przy sobie, oczywiście będą 50 ich napierdalać. Ci łucznicy na flance mnie trochę kuszą.
Fajnie te tarcze naramienne wyglądają. Trackie.
Wykorzystajmy to, że oni się tak rozstawili. I przyspieszamy znowu.
Od razu hidden, nawet nie próbowałem ich ukrywać.
Ale to taki ładny widok jest jak od góry, takie dwie masy wojska się zbliżają do siebie.
Dobra. Zobaczmy, jak sobie poradzicie. A, tu by się przydało kogoś wysłać. A to kawalerię potem wyślemy. Dobra. Wy, panowie, w tej sytuacji chciałbym, żebyście pojechali tędy. Się coś uparci są na to, żeby się zmieścić tutaj jednak, zauważyłaś? Biegnijcie tutaj, chłopaki.
No, na siłę chcą flankować.
Ale się tak uparli strasznie na to. Dobra, idziecie im pomóc. Idziecie im pomóc. Dobra, to wy wiecie, wy wjedźcie tutaj na tych. A wy może wjedźcie tutaj na tych. Już się poddają, widzę. Ci hoplici na flance oberwą. Ale nie powinno być tak źle jeszcze. Dają mi tutaj dużo swobody do zabawy, zauważyłaś?
A, na tyłach im buszujesz. No tak, teraz...
No tak, nie mam żadnych przeszkód, żeby to robić.
No i zaraz rozbijesz, bo ten... Pokażesz tych strzelców i wjedziesz im w plecy. Zresztą ich oddziały też już częściowo się łamią. Ciekawi mnie dlaczego tak, bo oni mają głównie tą szturmową piechotę. Ciekawe dlaczego liczył komputerem jako taką mocną.
Trochę mnie martwi, że ci Tueros wymiękają tutaj. Czy to nie był najlepszy pomysł?
Komicznie to w Total Warach wygląda, jak włócznik nie może się zdecydować, czy walczyć włócznią, czy mieczem.
<laughs> Takie żeglowanie, nie?
<laughs> No. Właśnie dlatego zastanawiam się, czy jak będę wodził włóczników w moim modzie, to nie dać im po prostu tylko jednej broni, żeby, wiesz, byli zdecydowani jednak.
Dobra, wjechać im na plecy. Wjechać. A nie, wy jeszcze ich bijcie. Wy załatwicie tych. Ta flanka dziwnie tutaj walczy zdecydowanie. Z tej kawalerii to niewiele zostało. Dobra, jedziecie tam. Dobra. Cofnijcie się, żeby zrobić kolejną szarżę. Którzy? A, ta kawaleria. Dobra, okej, to było do przewidzenia, że będzie wavering. O nie, to, że na tej flance wavering to już jest niedobrze. Dobra, okej, zmieniamy trochę pozycję. Wy tutaj. Wy tutaj. W sensie tych atakujcie. Dobra, wy jedziecie tutaj. Wy jedźcie na plecy tym. Dobra. Ostrzeliwujcie tych, żeby zmusić ich do cofania się. Cofajcie się wy. A tutaj sobie poradziliście. No fajnie, tylko że kompletnie zmieniacie formację. Dobra, cofnąć się. Wy zaatakujecie tych łuczników. Dziękuję bardzo, dziubaski. Uwielbiam was. A wy moglibyście... Nie, nie, nie. Zaatakować tych. Dobra, to wy atakujcie tych. Bardzo dobrze. Wy skończyliście z tymi. Dobra, to jedźcie na tych. A ta kawaleria. A bijcie się z tymi. Aha, okej. Coś dziwnego tu się podziało. Czemu oni tak... Oni zrobili push through przez moje te... Przez moich hoplitów tutaj, zauważyłaś? Kazali im zapieprzać przez moje jednostki. Nie cierpię push through w Total Warach.
Okej.
Dobra, wszyscy oprócz tej kawalerii. Niech się rozstawią tutaj.
Dobra. Kawaleria bardzo dobrze sobie z nimi radzi tutaj. Okej. A czyli wy wszyscy tutaj możecie się cofnąć. O, tu jeszcze wy przeżyliście. Dobra, to wy dobijajcie tych, jak nie macie, jak chcecie mieć coś do roboty. No tak, bo tych Tueros musieliście zastąpić. Dobra, to wy dobijajcie tych. A idziecie tak. Idziecie tak. Dobra, reszta kawalerii. A jednak poddali się. Mieli dobijać tylko. <laughs> Już widzę, że są zmęczeni. No dobra, no to nie będę chamem, to daję wam 13 łuczników tam do podobijania, nie? I się poddali.
<laughs> Stwierdzili, że mają dosyć.
Znaczy za ciężką robotę im dałem, co?
Najwyraźniej.
Dobra, gońcie tych, bo już ci sobie poradzą ze spokojem. A zaszarżujcie na tych. Tutaj dziwne rzeczy się podziały. A wy to jesteście Spartanie. Dobra. Dobra. Powinienem częściej z tych bonusów wszystkich korzystać, ale dobra.
No, przydają się czasem. No, zwłaszcza okrzyk bojowy jest fajny, jak chce się ten załamać szybko wroga.
Dobra, idźcie na tych. Tu macie jeszcze amunicję, no to strzelajcie po tym. Generale. Dobra, kawalerię to już daję do dobijania. Nie macie nic więcej tutaj do roboty sensownego. Dużo ich uciekło? Ja nie widzę. Staram się jak orzeł znaleźć zająca poruszającego się w krzewach z odległości kurwa 500 metrów nad powierzchnią <laughs> ziemi. Dobra, panowie, ale szybciej może trochę. Dobra, wy kompletnie nic nie robicie sensownego, więc ustawcie się tutaj. I falangę można byłoby też tu ustawić. A was tutaj ustawić tutaj. Dobra. Wy dobijajcie tych. I gdzie tam przecież co ja robię? Mogę przyspieszyć to. Dobra, wiecie co? Może mam wrażenie, że już strzelacie bardziej po swoich. Kontynuuj.
Weźcie, zaciśnijcie się wokół nich szybko jeszcze. Czy za dużo wymagam? Dobra, gońcie tych. Bo ja generała nie zabiłem chyba, bo nie dostałem komunikatu takiego.
Tych tutaj. Właśnie to jest oddział...
Kazałem im. Ej, czemu?
Właśnie to jest oddział generalski, to dorwij ich szybko.
Ale wiesz, że oni klikam atakuj, oni patrzą się? Teraz dopiero ruszyli.
Będzie... To tą kawalerię wyślij za nimi.
Już, już. Czy ktoś jeszcze ucieka? No to byłem przy krańcach mapy, więc trochę ich pewnie pouciekało, nie? I orgazm Wojcieszka przy dożynkach. Niesamowitą satysfakcję mi to zawsze sprawia. Ja pamiętam, jak w pierwszej kampanii na Darth Modzie nagrywanej przeze mnie, to ja robiłem wszystko, żeby linię piechoty liniowej tak manewrować i ustawiać, żeby zamykać dosłownie ze wszystkich stron, żeby wróg miał jak najmniejsze szanse na ucieczkę po prostu. I tak mimo wszystko jakoś zawsze uciekali. Bez kawalerii ani rusz. Dobra, okej, bo ta dwójka się... Ta dwójka się rozeszła w przeciwnych kierunkach, więc to by jeszcze pół dnia zajęło. No, Tueros ledwo żyją.
Dzięki temu, że się rozeszli, to przeżyli.
A Tueros ledwo to przeżyli. To pamiętać, że najlepiej ich nie ustawiać w głównej linii. Aczkolwiek ciężki cios akurat na nich padł. Nie wiem, czy komputer wziął pod uwagę, że są słabszą jednostką i specjalnie tam więcej jednostek rzuciło. Ale to mógł być przypadek równie dobrze. Bo ta kawaleria to było jasne, że padnie, nie? No i to wszystko, co mogę skomentować tak naprawdę. Typowa bitwa hoplitów. Dlatego zaczyna mnie ta kampania nudzić po prostu, wiesz? Że to jest...
Znaczy mnie strasznie... Mnie boli to, że nie mogę uzupełniać tych jednostek. Najbardziej. Przez co u mnie ta kampania jest taka powolna.
Ale spokojnie, że niedługo padnie. Nie wiem, czy chce mi się Aleksandrię podbijać, wiesz? Czy Seleucydów.
Znaczy, ale z Aleksandrem mamy sojusz.
No ale mówiliśmy, że zerwiemy sojusz, jak pokonamy Rzym i ich zaatakujemy, ale szczerze mówiąc...
No ale potem uznało się, że robimy tą koalicję. Dużo, no.
Nie, ale to Rzym to jedna rzecz, ale Trację to ja będę podbijał wraz z tym, jak Rzym i Kartagina będzie podbijana, ale to Rzym i Kartagina warunkują zakończenie kampanii, a nie Tracja, dobrze? Że jak Tracji nie zdążę do zajęcia Rzymu i Kartaginy...
Znaczy, ale mówię, że ten, nie powiedziałem Tracja, tylko że koalicję mieliśmy z tą zrobić z tymi, z Egipcjanami przecież już że taki sojusz będzie. Po prostu.
Tak, pamiętam, tylko że ja tu stawiam przecinek i wymieniam dalej kolejne kwestie, że jeszcze jest Tracja i Galatanowie do podbicia, a chodzi mi o to, że jeżeli ich nie podbiję do zajęcia Rzymu i Kartaginy, to nie wiem, czy chce mi się dalej, że się tak wyrażę, ich podbijać.
No. Okej. Rozumiem.
To zobaczymy, co oni zrobią teraz ciekawego. No, prawdziwi dziedzicy Egiptu dali dupy. Tak się Kusz siebie nazywali, że oni są prawdziwymi dziedzicami Egiptu, nie? Kultury Nilu. Tej sprzed Aleksandra Wielkiego.
Raczej jeszcze sprzed Persów. Persowie rządzili w Egipcie jeszcze.
Przed Aleksandrem jeszcze?
Tak.
To ci...
Imperium Perskie sięgało Egiptu aż.
Dobra. Jak z czasem?
A mamy 22 minuty w tej chwili.
No to jeszcze. A rób co chcesz. Nie wiem, czy...
Właśnie patrzę, co mogę zrobić i na pewno sobie połączę jednostki.
Ja do Apoliny cofnę kły wilka, jak Pela będzie już zabezpieczona. Jak została już zabezpieczona, bo te armie to one nic nie zrobią.
<clears throat>
Czekaj, nie wiem, czy ich nie dobiję potem po prostu. Dobra. Ja zrobię coś takiego sobie, jak te Mereda mi w miarę szybko jeszcze turę dzisiaj, że zaatakuję tych tutaj. Tymi dziubaskami się nie interesuję. Jak dobiję gnoi na plaży, to cofamy się do Pulpudewy i zaczynamy ją oblegać. A w Peli z kolei, Pela no jest bardzo niezadowolona, jest minus 50 do zadowolenia.
O kurczę. Ej, od razu się robi ten dzielnica biedoty, czy po jakimś czasie, bo nie pamiętam.
A robi się chyba od razu chyba. Chcesz pożyczyć hajs czy coś?
Potrzebowałabym.
5000 mogę ci dać maksymalnie.
Moment.
Bo nie mam więcej po prostu.
Jakieś 3.
No to bieraj.
Czekaj, dokładnie ile to będzie? 1700, 1182, czyli 2800 i tu jeszcze te są drobne. Dobra, 3 po prostu wezmę.
No to bieraj.
I am eager to hear your embassy, inspired as it undoubtedly is by the wit and wisdom of Athena herself.
Ja mam więcej wrogów od ciebie. Ja nie mogę kontroferty zrobić? A. Trudno.
You speak.
O, dobra, to poproszę i poproszę to. Dobra.
Ty, ale w sumie muszę coś zobaczyć, czy jest ta opcja w dyplomacji, o której ja myślę. Boję się, że nie ma.
A jaka?
Małżeństwo między frakcjami.
Jest.
A material Fashion military, dobra. I za dużo informacji. Dobra, to zobaczmy. Czy mam w ogóle coś do zaproponowania frakcjom sojuszniczym? Zobaczmy Aleksandrii. A nie ma w dyplomacji tej opcji.
Najwyraźniej, znaczy, bo nie ma chyba kogo hajtnąć.
A czy to z okna tego nie powinienem... Aha, bo już dałem ci... A, dobra, okej. No to rzeczywiście. Już mu dałem ten... Dobra. Dobra, zadziałało. Oj tam, oj tam, plus 2 do lojalności. Niech będzie. Niech mu będzie już. A co to daje? Dobra. Patrzę o lojalność rodów, już na nic mnie nie stać. A, dobra, ciebie dobijamy. Czy ja zdążę do półbudowy? Tak, zdążę do półbudowy. Dobra, kontynuuj oblężenie. A kochana, weź tutaj. Nie. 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 A może? Okej, super. To by się akurat przydało. Co jeszcze tutaj mi dasz? To sobie weźmiemy. A, dobra, to ty tutaj zostajesz. Tutaj niezadowolenie będzie rosnąć. Garnizony się bardzo wolno tu uzupełniają.
Bo niesamowicie powoli.
Pytanie, czy Apolinę chce chronić dalej przed najazdami?
W sumie Apolina potrzebuje bardziej tego wsparcia. Ale też po tym plądrowaniu wroga niesamowite niezadowolenie mi urosło tutaj. Bardzo się burzą, niesamowicie.
Oj, minus 48.
Dobra. Nie wiem, czy aż tak. Dobra. A dziubaski, to wy płyniecie do Aten. Krety raczej mi nikt nie zajmie w takim stanie. A jednocześnie nie ma tutaj konkurentów na morzu. Są bliżej siebie.
Przesuń tą armię gdzieś tutaj, do przodu trochę.
Właśnie to, wiesz, że właśnie chciałem to zrobić?
Żebyś miał turę zasięgu do tego, do Beneventum. Jak ja tam będę atakowała.
Znaczy w sumie sporo czasu na ten przemarsz muszę zużyć do Beneventum. Potrzebuję 2 tur jeszcze. Od teraz licząc, nie?
A co, tylko tyle mogło się ruszyć? Tak mało? Jeju.
Tak.
Okej.
Nie wiem dlaczego.
Dobra, jeszcze muszę i tak uzupełnić moją konnicę, więc spokojnie akurat z tym.
Ale jeżeli byśmy mieli dwukrotną przewagę i dałoby się na auto, to może byśmy na auto robili te bitwy. Ech, oprócz Rzymu oczywiście. Sam Rzym to byśmy zaatakowali, nie?
To wiesz co, to ja tą nie pójdę tymi siłami tej Koriny, tylko pójdę tą dodatkową armią na Beneventum, żeby ona się wykrwawiła na auto, a nie moje główne siły.
<laughs> Serio?
A główne siły pójdą na Rzym.
I teraz nie wiem, co zrobić.
Na pewno zakończymy odcinek.
Czy się nie...
<laughs>
A, dobra, no to kończymy tutaj epizod. Mam nadzieję, że się wam miarę podobał. Jak nie, to trudno i zapraszamy was do kolejnych. Bye bye.
Pa, pa!